Witam serdecznie wszystkich widzów i czytelników portalu show news kropka p l, a ze mną człowiek...
Ja też witam wszystkich również bardzo serdecznie.
Jezu, już mi się podoba ta konwencja. Gość, który potrafi rozśmieszyć i wkurzyć. Wojciech Mecwaldowski, witam serdecznie.
Czym ja cię wkurzyłem dzisiaj?
Nie, mówię o twoich rolach.
A, dobrze, a to dziękuję bardzo, to mi miło.
Różnorodność emocjonalna, jak to się robi?
Wiesz co, no raz chyba talent i z tym się człowiek rodzi albo też wypracowuje, no bo nie ma inaczej. A dwa, to, że, chcie, że ci się chce po prostu, że masz z tego frajdę, że ktoś się uśmiecha, masz z tego frajdę, że ktoś przeżywa jakieś emocje, które jemu coś tam dadzą, więc to jest satysfakcja ogromna.
Właśnie, czy satysfakcję sprawiłoby ci praca na planie filmowym z influencerem na przykład? Bo widzę, że dużo producentów ma jazdy, żeby ich zatrudniać, a często to nie idzie w parze z oglądalnością.
Wiesz co, jeżeli ktoś by był zdolny i pasowałby do roli, to nie widzę problemu. Jeżeli ktoś by nie pasował i byłaby z nim udręka, no to po co?
Czyli mówisz tak jak Kuba, ja mu na przykład rzucałem nazwiska typu Friz, Julia Żugaj, on powiedział, że po warunkach. A ty jak uważasz, jako, jako aktor, ale też trochę w reżyserkę się bawisz?
Jakbym wiedział, o kim mówisz, to pewnie bym coś więcej wiedział, ale ja się nie interesuję jakby światem celebryckim, bo nie używam internetu, wiesz, jestem analogowy, więc ja...
Jezu, super!
Tak, więc ja nie znam tych ludzi, których wszyscy znają.
Czyli płyty winylowe, książki, maszyna do pisania.
Nie, nie, znaczy nie, nie, no jakby mam komputer, gdzie oglądam filmy, gdzieś, że tak powiem, rzutnik, takie sprawy, ale nie siedzę jakby w, w życiu innych ludzi i nie interesuję się ludźmi, którzy może nie zasłynęli talentem, tak bym powiedział, no bo wiesz, jeżeli ktoś pisze książkę, no to jest pisarzem, jeżeli ktoś gra, jest aktorem, jeżeli ktoś zaśpiewał, to jest muzykiem, a często pojawiają się jakieś nazwiska ludzi, którzy są znani z tego, że są znani i to jest super, tylko ja się raczej nimi nie interesuję.
Kiedy przygoda z muzyką? Wielokrotnie zagrałeś w różnych wideoklipach, ostatnio w klipie Bowskiej, mówię z pamięci, to może muzyka.
Tak, tak.
Bo zaraz ja ci sprzedam anegdotę.
Nie, wiesz co, nie, wiesz co, ja nie mam talentu do śpiewania, wiesz, chyba. Zostawiam ten talent tym, którzy mają talent, tak, nie wiem, Mary Komasa, Dawid Podsiadło, właśnie to, co wymieniłeś też, dziewczyny, no dużo jest bardzo utalentowanych ludzi i niech oni tam, wiesz, przodują.
Mam ciekawostkę, zasko- zaskoczę się, zaskoczę cię.
Ja jestem aktorem, no i tyle.
U mojego znajomego, Oskara Podolskiego, którego pozdrawiam, uczyłeś się gry na perkusji. A może jakby był film o jakimś perkusiście, to może Wojciech Mecwaldowski wszedłby jak nóż w masło.
Tak. No musiałbym jeszcze poćwiczyć, bo to się zapomina. Ja jestem z tych aktorów, którzy jak coś robią, to kończy się film i zapomina. Nie wszystko może, ale wiesz co, no perkusja była naprawdę ciekawym y, przedsięwzięciem.
Właśnie zastanawiałem się, tylko tu jest za mało miejsca, żeby wziąć ci chociaż jakiś werbel i pad i zagrać z tobą jedynki.
No powiem ci, <laughs> musiałbyś mi przypomnieć, co to są jedynki.
Raz, dwa, raz, dwa.
Nie no, żart, nie, nie, wiesz co, nie, spokojnie.
Powiedz mi w takim razie, jak poskromić ego na planie zdjęciowym? Przecież każdy z was, jakbym wymieniał obsadę, Woronowicz, Ostaszewska, Kuna, Dorociński, każdy z was ma ego duże jako artysta z olbrzymim dorobkiem.
Wiesz co?
Jak ujarzmić, żeby wyszedł taki efekt na planie zdjęciowym?
Wydaje mi się, to idzie jakoś z wiekiem, bo na początku też jesteśmy młodzi i chcemy zabłysnąć i mieć ten swój czas. Więc wiek przychodzi raz, a dwa, Też wydaje mi się, że mylimy ego postaci z ego y, naszym, bo często jako postać brylujemy na planie i to wygląda, jakbyśmy byli to my, a to jest ktoś, kogo po prostu gramy.
Krótko mówiąc, bo tutaj mi pokazuje obsługa koszykarskie time. Z tym człowiekiem mógłbym gadać godzinami. Musimy się umówić na dłuższą rozmowę.
To by było dobre, jakby mnie nie było w kadrze.
Tak?
Wyobrażasz sobie, że tak jest komórka ustawiona, że tu jest koniec? Ale byś miał zajebisty wywiad.
Ale wiesz, co zrobimy w takim razie? Ale to byłoby dobre. To ja, a to może tak będzie, zaraz zobaczymy, ale będzie wesoło.
Dobrze.
To zrobimy rolkę, że na początku tu i będzie Audi, wyobrażamy sobie.
Dobrze. Wszystkiego dobrego, tak.
I ja podam się za Wojciecha Mecwaldowskiego.
No nie.
Nie?
No nie.
Bartosz Boruciak i do zobaczenia.
Wojtek Mecwaldowski.
Dzięki.
Tak jest.